Podnoszenie się z łóżka jest kłopotliwe? Każdy ruch na materacu sprawia trudność i dokuczają Ci bóle kręgosłupa? Materac Cha-Cha, który polecamy szczególnie seniorom, pomoże lepiej się wysypiać i budzić z pełnią wigoru. Konstrukcja na bazie sprężyn kieszeniowych z 7 strefami o zróżnicowanej twardości gwarantuje bardzo wysoką elastyczność punktową. Powierzchnia materaca pracuje wyłącznie w miejscu ucisku. Jest to szczególnie istotne, jeśli występuje duża różnica wagi między partnerami. Materac nie ugina się w kierunku cięższej osoby. Po obu stronach wkładu znajduje się innowacyjna pianka Velvet Touch, która charakteryzuje się wysoką sprężystością i optymalną twardością. Pod nią znajdują się także dodatkowe warstwy filcu, które delikatnie zwiększają twardość materaca. Dzięki temu kręgosłup zyskuje doskonałe wsparcie nawet w przypadku osób o większej wadze. Wymienione rozwiązania powodują, że materac nie zapada się, a to ułatwia obracanie się i wstawanie. Struktura pianki zapewnia bardzo dobrą wentylację, co przekłada się na odpowiednią higienę snu i jest ważną informacją dla alergików. Materac dostępny jest w dwóch antyalergicznych pokrowcach. Pokrowiec Tencel doskonale kontroluje poziom wilgotności materaca, absorbując jej nadmiar bezpośrednio ze skóry śpiącego. Pokrowiec Italiano jest puszysty, a dzięki włóknom wiskozowym wyjątkowo przyjemny w dotyku. Oba pokrowce wykończone są wentylującą taśmą 3D, która pozwala na swobodny przepływ powietrza wewnątrz wkładu. Ułatwiają sen alergikom, a osobom zmagającym się z nadmierną potliwością podczas snu pomogą utrzymać materac w czystości. Pokrowce można z łatwością zdjąć i wyprać w pralce. Materac dostarczamy w formie zrolowanej. Zmniejsza to ewentualny koszt wysyłki, ułatwia transport i przenoszenie. Oferujemy szeroką gamę rozmiarów. Zapewniamy 15 lat gwarancji. Zajrzyj na stronę hilding.pl. Hilding. Wyspani mogą więcej.